Rozbiórki, zlepy, dekonstrukcje, przechwycenia, kolaże to efekt poszukiwań artystycznych opartych na pracy badawczej artystek i artystów zaproszonych przez kuratorkę Martę Lisok do wystawy zatytułowanej Demontaż, której tematem przewodnim jest December Palast i czas jego świetności, czyli lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte w Polsce. Dzisiaj zatrzymamy się na pracy Małgorzaty Szymankiewicz zatytułowanej Komfortowa sytuacja. Małgorzata Szymankiewicz jest stypendystką Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, laureatką głównej nagrody w konkursie programu Trzeciego Polskiego Radia Talenty Trójki. Została również wyróżniona na Biennale Malarstwa Bielska Jesień w roku dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące siódmym. Ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Poznaniu, a w dwa tysiące piętnastym roku uzyskała stopień naukowy doktora na Wydziale Malarstwa Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. Obecnie pracuje na Wydziale Malarstwa i Nowych Mediów Akademii Sztuki w Szczecinie. Zajmuje się malarstwem i obiektem. W ramach wystawy Demontaż artystka dokonuje próby eksperymentalnego odczytania tradycyjnego monumentu poprzez odwołanie się do P R L-owskiej codzienności, czyli czasów powstania budynku, w którym się znajdujemy. Instalacja Małgorzaty Szymankiewicz staje się tutaj takim pomnikiem niewyrafinowanego gustu. Gustu tamtego okresu, gdzie każdy mebel wystany w wielodniowych kolejkach był luksusem, takim samym w każdym prawie mieszkaniu. A wykorzystana w pracy tapicerka to typowy wzór goszczący pod dachami rodzin Polski Ludowej.
Znowu ktoś mnie podgląda. Lekko skrobi do drzwi. Strasznym okiem cyklopa. Radzi gromi i drwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.